Szanowni Państwo, zapraszamy do Monachium, gdzie już za chwilę Bayern mierzyć się będzie z Borussią Dortmund. Mecz komentować będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Co powiesz nam o meczu tych dwóch zaciekłych rywali, Jacku?
Na pewno obie drużyny czekały na to spotkanie od dawna. W końcu jest to okazja do pokazania i rywalom, i kibicom, kto jest lepszy. Na pewno też oba zespoły będą musiały postawić na ofensywę i spróbować narzucić rozgrywce swoje tempo.
A teraz realizator pokazuje nam jedenastkę Bayernu Monachium. Manuel Neuer w bramce. W obronie Rafael Guerreiro wystąpi razem z Mazrauim na bokach. W pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. A my widzimy teraz wyjściową jedenastkę Borussii Dortmund. Na bramce Kobel, w defensywie Niklas Süle wystąpi obok Matsa Hummelsa. Emre Can oraz Marcel Sabitzer zagrają w środku formacji pomocy. W linii ataku wystąpi Sebastian Haller. Borussię Dortmund od kilku dobrych lat uważa się za najpoważniejszego rywala Bayernu Monachium na krajowym podwórku.
Tak, tę rywalizację zaczęto nawet określać mianem Der Klassiker, ale warto też wspomnieć, że gdy w dwa tysiące piątym roku Dortmundczykom groziło bankructwo, uratowała ich między innymi pożyczka, której udzielił swemu rywalowi właśnie Bayern.
Gwizdek i zaczęło się. Süle. Marius Wolf. Do Davisa. I schodzi teraz z flanki na środek. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Bawarczykom praktycznie cała liga zazdrości gry w obronie. Ewidentnie mają ze wszystkich drużyn najlepszy rygiel.
Obrońcy mają zaufanie do swojego bramkarza i odwrotnie, a to pozwala unikać nerwowych zagrań i prostych błędów. Wszyscy w bloku defensywnym nadają na tych samych falach.
Wyblok, ależ to zrobił!
Udane wejście, traci piłkę. Harry Kane. Coman ma teraz piłkę. Dośrodkowanie do Sané. Hummels pewnie wyjaśnia sytuację wybiciem. Wspaniale Reus na dobieg. Reus! Jest pierwszy gol spotkania! No teraz mecz nabierze rumieńców.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. A Reus znalazł się tak blisko bramki, że musiałby się bardzo natrudzić, by to zepsuć. Pewnie wykończył akcję golem, wdzięczny za celne dogranie.
Gramy. Piłkarze Bayernu wznawiają grę i zapewne już myślą, jak wyrównać stan meczu. Teraz out. Ładna piłka w uliczkę. Broni ten strzał, ale co dalej? Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Sabitzer. Podanie dociera do Brandta. Groźnie, Brandt może to wykorzystać. I Borussia gol! Dortmundczycy znów trafiają. No.
I te uderzenie, brawo.
Na razie dwa zero.
Die Nummer neunzehn, Julian Brandt.
Rafael Guerreiro. Kobel. Emre Can. Przerwa za pasem, ale to raczej nie cieszy trenera Bawarczyków. W szatni będzie musiał wspiąć się na wyżyny umiejętności i zaprezentować niebywałą charyzmę.
Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
Gol! Tracą już tylko jedną bramkę. Wystarczy jedna składna akcja.
Mamy powtórkę tej pięknej bramki. Obrona robiła co mogła, żeby zatrzymać ten atak, ale mimo to udało się zachować zimną krew i zdobyć bramkę.
Czyżby los uśmiechnął się do piłkarzy Bayernu? Strzelili bramkę, nawiązali walkę, teraz będą szukali wyrównania. Dla Borussii Dortmund, by podwyższyć prowadzenie. Ale rzut rożny to jeszcze nie bramka. Bayern przeprowadzi teraz zmiany w składzie. Wybija tę piłkę. No i to mogła być kolejna bramka. Dobry strzał, ale trochę zabrakło.
Nie powiększyli przewagi, ale są na dobrej drodze.
Leroy Sané. Kane. I teraz Bawarczycy stracili piłkę. Malen z piłką. Nie dał szans na groźny strzał. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Borussia Dortmund odważnie teraz atakuje. Teraz uderzenie. Ale bramkarz pewnie broni. Pokazuje, że trzeba czegoś więcej, by go... Ostatnie nerwowe pięć minut walki o utrzymanie korzystnego rezultatu. Jedna bramka przewagi. Uwaga, wychodzi sam na sam. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Ustawił się dobrze, blokuje wrzutkę, ale nadal groźnie, trzeba wybijać.
Kapitalna obrona. Bramkarz w końcówce ratuje swoją drużynę przed utratą prowadzenia. To spójrz, to może być bramka.
Ważna teraz interwencja, dzięki której wciąż pozostają w grze.
Tak, jedna bramka to wciąż jest różnica, którą można w końcówce odrobić.
Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady. Reus ma teraz piłkę. Centra mierzona pod bramkę. Obronił, ale piłka w grze. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed... Jest ostatni gwizdek. Borussia.